Nie jestem wyjątkowy. Jako dzieciak lat 90. pierwsza konsola, z jaką miałem do czynienia, to Pegasus. Potem były tylko liczne chińskie klony o zapachu plastiku i łatwopalnego zasilacza. Wyjątkowym wyborem nesowej produkcji tamtych czasów nie będzie również omawiana gra, choć nie trudno powiedzieć o niej w samych superlatywach. Cześć, ja jestem Gramodrana, a to Power Rangers 2. Przynajmniej tak było napisane na tytułowym ekranie. Gra, którą wielu uważa do dziś za jedną z lepszych produkcji dostępnych na kartridżach sprzedawanych na bazarach z cudownymi graficznymi formami etykiet produkowanych przez piwnicznych grafików. Dla wielu pewnie za sprawą pierwszego zderzenia z rzeczywistym growym odpowiednikiem serialu, który oglądało się wtedy z wypiekami na twarzy. Jak jednak dziś broni się ta produkcja? Po odpaleniu skoczna muzyka nie odzwierciedla tej znanej z emitowanych Wojowników Mocy. Ba, później wcale też nie usłyszymy nic znajomego. W zasadzie zaczynając nietypowo od dźwięku, to cała produkcja jest okraszona głównie dwoma zapętlonymi utworami, w tym jeden przez każdą planszę. Dokładnie ta sama muzyka. W dzisiejszych czasach to raczej by nie przeszło i uznane byłoby za niezbyt dobre podejście do tematu. Nie ma jednak w tym nic dziwnego, podejrzewam, że sporo pamięci kartridża poszło na poczet modeli Rangersów. Bo ci w całej produkcji wyglądają świetnie i już na pierwszy rzut oka widzimy bardzo fajne odwzorowanie względem serialowego pierwowzoru. Co najlepsze, każdy level poświęcony jest misji, w której sterujemy osobnym rangerem. No w sumie poza zielonym. Bardzo chętnie odpowiedziałbym wam, dlaczego tak się stało, jednak nigdy nie miałem okazji obcować z romem lub kartem, który zawierałby język angielski. Nie jest jednak trudno się domyślić, co znów się wydarzyło. Rita chce zniszczyć lub zawładnąć światem, a nasi dzielni wojownicy muszą ją powstrzymać. Mimo że ciężko mówić tu o dynamicznej akcji podczas przerywników między poziomami, tak zapewniam was, że lepszego odwzorowania arcywroga, czy też samych Power Rangersów i ich zordów w 8 bitach raczej nie uświadczycie. Wróćmy jednak do rozgrywki. Ta to nic innego jak platformówka, która dla fanów serii może z początku wydawać się nieco dziwną formą. Wszystko za sprawą tego, że o ile bossowie, z którymi na końcu plansz przyjdzie nam się zmierzyć, to istni wrogowie wyjęci z serialu, tak przeciwnicy w głównej rozgrywce to często do niczego pasujące gluty na ścianach, węże, turlający się kamienni żołnierze. Tutaj kolejny raz dostrzec można sporą różnicę między wyglądem sterowanej postaci, a tym, z czym przyjdzie nam się mierzyć. Nie widać w tym wszystkim aż takiego zaangażowania, choć można to wybaczyć, bowiem dostrzec można je gdzieś indziej. Każdy z Power Rangersów dysponował swoją charakterystyczną bronią. Można się więc zdziwić, gdy początkowy żółty wojownik, tak wojownik, gdyż w japońskiej wersji był to mężczyzna, dysponuje tylko blasterem, a nie swoją bronią białą. No i tu mózg może wybuchnąć, gdyż w trakcie przechodzenia poziomu Możemy udać się do drzwi, by otrzymać tą odpowiednią broń dla każdego sterowanego zawodnika. Można co prawda nie brać tej konkretnej broni i zostać z blasterem do końca, ale miecz, łuk czy harpun bardzo pomaga w ostatecznych starciach. Kolejnym niecodziennym elementem jest szukanie po poziomie medali, które to po zebraniu wszystkich przedstawiają konkretnego Zorda dopasowanego do ogrywanej postaci wraz ze statystykami odnośnie wielkości i wagi. Fajny smaczek, choć nie jest to ostatnie spotkanie z blaszanymi kolosami w niecodziennej formie. Podczas ogrywania tytułu uczestniczymy bowiem w niezwykłym starciu, gdzie Megazord i jego przeciwnik grają w swego rodzaju tenis stołowy lub coś jeszcze bardziej kuriozalnego jak przerzucanie bomby na drugą stronę, tak by wybuch nastąpił po stronie przeciwnika. Najwyraźniej twórcy byli tak zachwyceni tymi trybami, że można je ogrywać poprzez wybór w opcjach menu startowego. Cały tytuł można ukończyć w jakieś 40 minut, a poziom trudności nie jest arcywygórowany, biorąc pod uwagę też fakt, że żyć przez całą grę mamy aż 7, choć bez możliwości kontynuacji. I tak prezentuje się NES-owy Power Rangers 2 w 2022 roku. Gra, która była dla nas czymś więcej niż zwykły platformer. Była pewnego rodzaju początkiem obcowania z licencjonowanymi grami, które były bardzo nierówne w swej formie. Ciężko nawet dziś oddzielić nostalgię od właściwego produktu, ale czy trzeba to robić? To gra poprawna, co prawda niewybitna i kilka rzeczy można było zrobić nieco inaczej, ale samo obcowanie z nią po tylu latach wcale nie zabiera ocenie końcowej. Jeśli jesteś fanem Rangersów i jakimś cudem nie grałeś w tą grę, to jest to wciąż dobry moment, by to zrobić. Mówi dla Was Gramodrana, cześć.